Film omawia kontynuację instalacji oprogramowania TruTopsMark. Zakładamy, że mamy już zainstalowane oprogramowanie LabVIEW, przeprowadzony restart komputera. Uruchamiamy teraz zasadniczą część pakietu instalacyjnego TruTopsMark. Prawy przycisk myszki, uruchom jako administrator. Wybieramy język instalacji. I w zależności od tego, czy na naszym komputerze miała już miejsce instalacja TruTopsMark, czy wykonujemy instalację pierwotną. My wykonujemy teraz instalację pierwotną. Zaznaczamy Installation, naciskamy Next. System mi informuje, że na moim stanowisku było już zainstalowane to oprogramowanie. Natomiast ja dla celów tego filmu instaluję jeszcze raz. Naciskam Next. I niezbędnych komponentów. Proces instalacji jest zakończony. Efektem jest utworzenie na pulpicie skrótów klawiszowych do uruchomienia pakietu i w sytuacji, w której zdecydujemy się sprawdzić, czy system się uruchamia, Uruchamiamy aplikację i jak widać, można rozpocząć pracę z programem. W przypadku pytań przy instalacji prosimy o kontakt na adres tops@pl.trumpf.com. Dziękuję.